Jesz zdrowo, a czujesz się coraz gorzej. Jeśli masz tak, że jeśli zjesz sałatkę, kurczaka z warzywami, to paradoksalnie czujesz się gorzej, niż gdybyś zjadła pizzę, hamburgera, frytki czy coś słodkiego. Jeśli kiedykolwiek spotkałaś się z tym, że faktycznie po produktach bardziej przetworzonych czujesz się lepiej niż po tych typowo zdrowych koktajlach, sałatkach, to dziś powiem Ci, dlaczego tak właśnie może się dziać. Cześć, tu Natalia Stebel, Wasza ulubiona dietetyczka kliniczna. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego możemy się gorzej czuć po produktach zdrowych, a lepiej po produktach bardziej przetworzonych. Oczywiście nie każdy tak będzie miał i porozmawiamy sobie dzisiaj na ten temat, w jakich sytuacjach może się tak dziać i co będzie na to wpływać. Zanim przejdziemy do meritum, bardzo duża prośba, wszystkie materiały, które tworzę tutaj dla Was, a stworzyłam już ich bardzo wiele, wymagają mojej pracy oraz pracy mojej kochanej asystentki, która pomaga mi w montażu. Więc moja ogromna prośba, żebyś upewnił się, upewniła, czy subskrybujesz ten kanał, ponieważ tak jak statystyki nam mówią, ponad 80% osób, które ogląda filmiki, nie nacisło przycisku subskrypcja. Dla Was nie jest to żadne obciążenie, tylko i wyłącznie jedno kliknięcie, a dla nas bardzo dużo znaczy, ponieważ dzięki temu możemy dotrzeć do większej ilości potrzebujących osób. Z góry dzięki i lecimy do meritum. Pierwszą rzecz, na którą chcielibyśmy zwrócić uwagę, to kwestia błonnika. Bardzo często jest tak, że jeśli jemy bardzo ciężkostrawnie, mamy taką dosyć przetworzoną dietę, tak zwaną amerykańską, styl życia, styl gotowania, dużo rzeczy przetworzonych, półproduktów lub gotowców, lub stołujemy się głównie w jakichś stołówkach lub barach, to często ta dieta jest bardzo mocno przetworzona i w momencie, kiedy my chcemy nagle od poniedziałku zacząć zdrowo odżywiać i przerzucamy się na kwestię koktajli, sałatek, to nagle zaczynają się wzdęcia, gazy, problemy, ból, dyskomfort i bardzo często takie osoby, które chciały przejść z takiej mocno przetworzonej diety na taką bardzo zdrową dietę, odczuwają nasilenie dolegliwości i się po prostu nagle poddają. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jeśli mamy taką mocno przetworzoną, prozapalną dietę, w której składa się właśnie dużo takich produktów przetworzonych, półproduktów lub gotowców, to tego błonnika jest stosunkowo mało i te produkty są dosyć mocno oczyszczone, przetworzone. W momencie, kiedy my przechodzimy na taką dietę, gdzie jest bardzo dużo surowych warzyw, owoców, do tego dorzucimy sobie jeszcze jakiś chlebek pełnoziarnisty, żytni na zakwasie, który jest oczywiście, że super zdrowy, ale ma bardzo dużo tego błonnika, może się okazać, że nasila to nasze dolegliwości i będzie to wynikać z kwestii ilości błonnika. I nie chodzi o to, że błonnik jest zły, bo absolutnie tak nie jest. Błonnik jest nam potrzebny i jest profilaktyką tutaj w kontekście tworzenia się innych chorób jelit, na przykład w kontekście raka jelita grubego, wrzodziejącego zapalenia jelita grubego, czy innych kwestii polipów, uchyłków jelitowych. Błonnik jest bardzo istotny, ale w momencie, kiedy my przejdziemy z bardzo małej ilości błonnika na bardzo dużą ilość błonnika, to też nasz organizm może być w szoku i może się w pewnym sensie być oduczony od trawienia takiej ilości błonnika. Drugą rzeczą zwróćmy uwagę na kwestię nawodnienia, bo jeśli my nagle wrzucimy bardzo dużą ilość błonnika do diety, która wcześniej ona w tej diecie nie była, a jednocześnie nie zwiększyliśmy znacząco podaży wody, to też mogą powstawać zaparcia, dlatego że ten błonnik, który spożyliśmy, potrzebuje wody, by się dobrze związać, by powstały wtedy te masy kałowe i żebyśmy mogli się regularnie faktycznie wypróżniać. Także wcale tutaj nie chodzi o to, że zdrowe jedzenie jest złe, że duża ilość błonnika jest zła, po prostu jest to często bardzo skrajna, duża zmiana dla osoby, która wcześniej tego błonnika spożywała zbyt mało, jednocześnie nie zwiększyła podaży wody i te dolegliwości mogły się nasilić. Jaki jest na to sposób? Oczywiście stopniowe wprowadzenie tego błonnika do diety, przechodzenie raczej stopniowo na taką pełnowartościową, zdrową dietę i obserwowanie i na pewno odpowiednie nawodnienie. Drugi aspekt, na który warto by było zwrócić uwagę, to kwestia zawartości FODMAPów, bo kwestia ciężkostrawności to jest jakby jedna rzecz, a drugą rzeczą jest kwestia tego, że faktycznie zawartość FODMAPów może być w tej zdrowej diecie troszkę większa. Co mam na myśli? Jeśli faktycznie raczej stołowaliśmy się na półproduktach lub daniach gotowych, a nagle włączymy do diety jogurty, serki, świeży nabiał, mozzarellę, twaróg, włączymy sobie dużą ilość świeżych owoców, warzyw, które będą faktycznie miały dużo fruktozy, bo włączymy sobie na przykład jabłka, włączymy sobie brzoskwinie, włączymy sobie arbuza, włączymy sobie jakieś śliwki, włączymy sobie na przykład musli z suszonymi owocami, które wcześniej nie jedliśmy, do tego jakieś otręby pszenne i tak dalej, to nagle się może okazać, że jakby tych produktów wysoko fermentujących w naszej diecie jest dużo, a jeśli my już mamy jakieś zaburzenia żołądkowo-jelitowe, to tolerancja tych produktów wysoko fermentujących, czyli tych FODMAPów tak zwanych, może być po prostu słaba. Więc jedna rzecz to jest kwestia ilości błonnika, a druga rzecz to jest zawartość FODMAPów w tych produktach spożywczych, że nagle po prostu ich ilość mogła się drastycznie zwiększyć. I to nie zawsze chodzi o samą laktozę czy gluten, a o kwestię tego, że te produkty po prostu mają więcej tych węglowodanów wysoko fermentujących. Trzeci powód, dla którego możesz czuć się nagle gorzej, przechodząc na taką zdrową dietę, bo trzecią rzeczą może być kwestia po prostu słodzików. Zwróćcie uwagę, że teraz jest też duża moda na te wszystkie produkty wysokobiałkowe, wysokoproteinowe, bez cukru, które oczywiście na pierwszy rzut oka mogą się wydawać zdrowszą alternatywą, bo nie mają cukru, bo mają więcej białka, ale są to jednak produkty, które mogą bardzo mocno nasilić Twoje dolegliwości żołądkowo-jelitowe. I tak jak jeszcze taki zwykły skyr najczęściej nie będzie problemem, tak już wszystkie te puddingi proteinowe, te koktajle, dania pitne, jakieś smarowidła, które mają dużą zawartość m.in. jakiegoś ksylitolu, erytrytolu, mannitolu i do tego dosyć dużo białka serwatkowego, które dodatkowo będzie mieć dużą zawartość laktozy, to są produkty, po których możesz czuć nasilenie, jeśli chodzi o wzdęcia, gazy I taki super ekstra wysokobiałkowy koktajl po treningu, czy w ogóle w ciągu dnia, czy takie wysokobiałkowe śniadanie, nagle może się okazać, że jest wiele gorzej tolerowane, powoduje większe dolegliwości żołądkowo-jelitowe niż zjedzona bułka z szynką, serem i bez nawet warzyw. Także tutaj też zwróć uwagę, czy nie jest to kwestia włączenia produktów wysokobiałkowych lub takich bez cukru, które zastąpione są słodzikami. No i czwarta rzecz, czyli kwestia stresu i wszelakich tych bodźców dookoła. O co chodzi? Jak stres może wpływać na to, jak my się czujemy po posiłku? Okazuje się, że bardzo mocno. I też to widzę wśród moich pacjentów, że często jest tak, że nawet oni jedząc takie bardzo zdrowe posiłki, kurczak, warzywa, sałatka, kanapki, owsianka, potrafią czuć się dosyć słabo, a potem zdarza się jakaś impreza, idą na pizzę ze znajomymi, idą na randkę, idą na urodziny, jadą na wyjazd, jadą na urlop i nagle nieważne co zjedzą, nawet jeśli to jest jakaś pizza, jeśli to jest jakiś drink, nawet jeśli to jest coś mocno przetworzonego, oni często zgłaszają mi, że oni nie czuli żadnych dolegliwości. Mimo tego, że często nawet po takich zwykłych produktach te objawy mogą być nasilone. Tak często, jeśli to jest kwestia właśnie jakiegoś wyjścia ze znajomymi, z partnerem, partnerką, z rodziną, często jest tak, że wtedy odchodzi kwestia tego stresu, skupiania się na tym posiłku, a bardziej żyjemy tu i teraz, cieszymy się chwilą, jemy w większym spokoju psychicznym, w miłej atmosferze i często wtedy też te objawy są wiele mniejsze, bo po prostu ten poziom stresu, poziom kortyzolu spada i te objawy są znacznie mniej dokuczliwe. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy któryś z tych czterech powodów jest dla Ciebie zaskoczeniem, czy którykolwiek z tych czterech rzeczy faktycznie dotyczą Ciebie i miałeś z tym doświadczenie w przeszłości. Jestem mega ciekawa, także koniecznie daj znać, a ja zanim jeszcze dojdę do końca, przypomnę jeszcze raz, że będę wdzięczna za upewnienie się, czy subskrybujesz ten kanał i zadanie łapki w górę, bo dzięki temu ten kanał może się dalej rozwijać. Jeśli żaden z tych powodów nie jest u Ciebie problemem, a Twoje problemy żołądkowo-jelitowe są bardzo mocno nasilone, chciałbyś, chciałabyś znaleźć przyczynę swojej dolegliwości, chciałabyś wyjść z zaburzeń żołądkowo-jelitowych i faktycznie cieszyć się płaskim brzuchem, cieszyć się życiem, to zapraszam Cię do konsultacji 1 na 1, czy do mnie, czy do dietetyczek z mojego teamu. W opisie tego filmiku znajdziesz link do zapisu na konsultację. Zapraszamy Cię na taką konsultację wstępną, gdzie omówimy wszystkie Twoje objawy, dostosujemy do Ciebie zlecenia zarówno żywieniowe, jak i suplementacyjne i diagnostyczne oraz ustalimy wspólnie plan działania i strategię, by wyjść z Twoich zaburzeń żołądkowo-jelitowych. Jeśli chcesz mieć takie efekty jak nasi pacjenci, to zapraszamy Cię do współpracy. Więcej szczegółów znajdziesz w opisie. Do kolejnego. Na razie i pa!